Easy Piercy to nowy, produkowany w Niemczech system przekłuwania uszu spełniający najostrzejsze standardy jakości. System Easy Piercy, w odróżnieniu od tradycyjnych pistoletów, jest precyzyjny, łatwy w użyciu i komfortowy dla klienta. Prezentowany system gwarantuje stuprocentową sterylność zabiegu. Oznacza to najwyższy poziom bezpieczeństwa zarówno dla wykonawcy zabiegu, jak i jego klientów. Przed przystąpieniem do wykonania zabiegu przeprowadź wywiad z klientką, aby upewnić się, że nie ma do niego żadnych przeciwwskazań medycznych. Przygotuj zestaw Easy Piercy, pistolet, wybrane przez klientkę kolczyki, pisak chirurgiczny i materiały do dezynfekcji skóry, rękawiczki jednorazowe. Aby zabieg przekłucia uszu przebiegł prawidłowo, wykonaj następujące czynności. Przygotuj pole zabiegu. Upnij włosy, odsłoń uszy, sprawdź, czy nie występują widoczne zmiany chorobowe skóry. Umyj i zdezynfekuj ręce. Załóż rękawiczki. Zdezynfekuj płatek ucha i odczekaj trzydzieści sekund, aż środek dezynfekcyjny wyparuje. Zaznacz miejsce wkłucia pisakiem chirurgicznym. Otwórz przezroczyste opakowanie i wyjmij jednorazową, sterylną kasetkę z kolczykiem zapinką. Umieść kasetkę poziomo w pistolecie i zdejmij osłonkę, nie dotykając sterylnej kasety. Trzymaj pistolet poziomo. Ściskaj ostrożnie rękojeść pistoletu, aż igła kolczyka dotknie zaznaczonej kropki na płatku ucha. Przekłuj ucho zdecydowanym ruchem, ściskając rękojeść pistoletu do oporu i przytrzymaj przez chwilę, aby upewnić się, że zapinka znalazła się na właściwym miejscu. Następnie uwolnij kolczyk, otwierając dłoń i ostrożnie opuść pistolet do dołu.
Wyjmij jednorazową kasetkę z pistoletu i wyrzuć do pojemnika na odpady medyczne. Po wykonaniu zabiegu przekaż klientce instrukcję pielęgnacji uszu w okresie gojenia przy użyciu zalecanych środków pielęgnacyjnych. Easy Piercy. Komfort i zadowolenie. Za pomoc w realizacji filmu dziękujemy salonowi Betty, Łódź Przełajowa szesnaście.